Cześć, witam Was dzisiaj serdecznie w kolejnym zestawie. Dzisiaj wykonujemy cardio nogi. Będziemy palić kalorie i ćwiczyć nasze nogi. Rozpoczniemy od rozgrzewki, czyli 30 sekund marszu. Góra, dół, pięknie. Pamiętamy o oddechu, prostych plecach. Dzisiaj też jest pierwszy dzień wyzwania. Jakie ćwiczenia należy wykonać, zobaczycie w linku pod tym filmem, więc zapraszam. Można do niego dołączyć w którymkolwiek momencie. Świetnie. Ok, teraz kolejne ćwiczenie, tak zwany uproszczony pajacyk, czyli noga do boku i ręce do góry. I zaczynamy. 30 sekund. Szybciutko, prawa, lewa. Super. Jak ktoś chce i może, to można też robić tradycyjne pajacyki. My robimy tak zwane low impact, czyli takie, które nie obciążają kolan. Świetnie. Super, ok. Teraz kolejne ćwiczenie to będzie pięta, pięta, palce, palce, czyli pięta, pięta, palce, palce. Staramy się dotykać na przemian. I zaczynamy. Pięta, pięta, palce, palce. Pięta, pięta, palce, palce. Super.
Dance like there's no tomorrow.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Świetnie.
Dance like there's no tomorrow.
Super, super. Ok, pierwsze ćwiczenie to będzie taki przysiad do boku. Pierwsze zrobimy na jedną ze stron. Możesz iść lustrzanie do mnie. Jedna strona i do góry. Pamiętamy, że tak jakbyśmy siadały do tyłu na krześle. Nie przychylamy się do przodu i kolana nie wychodzą poza linię palców stóp. To jest super ważne. Pięknie. Świetnie. We własnym tempie. Wdech do dołu, wydech do góry. Wdech, wydech. Świetnie. Teraz mamy 10 sekund odpoczynku i będziemy to samo robić na drugą stronę. Ok? Wdech i wydech do góry. Znowu we własnym tempie i jedziemy. Dół i góra. Pięknie. Jeżeli nie możemy, nie musimy schodzić nie wiadomo jak nisko, to może być taki półprzysiad. Ręce dowolnie, jak jest nam wygodnie, możemy trzymać. Plecy są proste.
Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Cudownie. Ok, teraz kolejne ćwiczenie to będzie przysiad i taki wykrok do tyłu. Mini wykrok. Znowu przysiad na środku, nie musi być nie wiadomo jaki głęboki. To, co jest wygodnie dla Ciebie. Czyli przysiad i do tyłu. Przysiad i do tyłu. Pięknie. Wdech do dołu, wydech do góry. Wdech do dołu, wydech do góry. Wdech, wydech. Super. Świetnie. Jeszcze 10 sekund.
Dance like there's no tomorrow.
Cudownie. Ok. Teraz nasze kolejne ćwiczenie to będzie taki wykop. Noga do tyłu i wykop. Tutaj jest ciężko utrzymać równowagę czasem przy tym wykopie, więc możecie się czegoś przytrzymać. Ja staram się ćwiczyć trochę równowagę. Można dołożyć ręce tak, jakbyśmy biegały. Czasami tutaj jest ciężko utrzymać równowagę, więc się nie martw. Noga, na której stoimy, jest lekko zgięta i tylko wykop. I wykop, pamiętamy, wychodzi z kolana. Nie wyrzucamy prostej nogi, tylko kolano do góry i wtedy prostujemy. Pięknie. Jeszcze trochę kopniaków. Zła energia dostaje kopniaka. Świetnie. I teraz to samo musimy zrobić na drugą nogę. Znowu do tyłu i wykop. Do tyłu i wykop. Pięknie. I zaczynamy. Świetnie. Możecie zobaczyć, że jedna strona będzie bardziej zbalansowana. To jest normalne, że jedna strona u nas jest bardziej, mamy lepszy balans i tak jest często też z rozciągnięciem, że rozciągnięcie jednej strony jest lepsze. Więc ćwiczymy balans. Tutaj też pomoże napięcie brzucha i patrzenie się w jeden punkt. Super, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Oj, świetnie. Kolejne ćwiczenie, tak zwana szybka noga. Będziemy starały się przyciągnąć jak najszybciej kolano do nogi. I zaczynamy szybciutko. Świetnie. Jak najszybciej możemy. Noga, na której stoimy, jest lekko zgięta w kolanie. Świetnie. I tylko szybciutko, szybciutko, góra, dół, góra, dół. Pięknie. Świetnie. Jeszcze trochę, jeszcze trochę na tą stronę. Super. Ok. Teraz chwila przerwy i zaczniemy robić drugą stronę.
I zaczynamy szybciutko, 30 sekund. Świetnie, świetnie, świetnie. Na pewno świetnie Ci idzie. To ćwiczenie jest męczące, wiem, wiem. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze mamy 10 sekund. Super. Ok. Teraz nasze kolejne ćwiczenie to będzie takie odciąganie nogi do boku. Noga, na której stoimy, jest lekko zgięta w kolanie i tylko do boku. Ręce jak chcemy, ale noga idzie bok, bok. To jest świetne ćwiczenie na pośladki. Super, działamy, działamy. Jeszcze 10 sekund. Prześwietnie. Ok, teraz będziemy robić to samo na drugą stronę. Mamy chwilę odpoczynku. I zaczynamy. Super. 30 sekund. Na pewno świetnie Ci idzie. I jeszcze raz zachęcam do podjęcia wyzwania dwutygodniowego. Pięknie, pięknie, pięknie. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Świetnie. Ok, teraz nasze kolejne ćwiczenie to będzie tak zwana Zośka, czyli uderzamy o piętę i noga do boku. I jak najszybciej. Raz, dwa, raz, dwa. Super. Tutaj znowu poczujemy pośladki. Jest to też ćwiczenie typowo cardio, więc spalamy kalorie. Świetnie. Ok, ok, ok. Jeszcze 10 sekund mamy. Już prawie, już prawie. Super. Ok, teraz kolejne ćwiczenie to odpoczynek dla nóg. Zrobimy tylko boks, czyli nogi w rozkroku i boksujemy. Dajemy odpocząć chwilę nogom, ale nie przestajemy palić kalorii. Świetnie, świetnie, świetnie. Boksujemy, boksujemy. Znowu wyrzucamy całą złą energię. Super.
Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Świetnie. Ok, nasze kolejne ćwiczenie to będzie klaskanie pod kolanem. Czyli kolana podnosimy wysoko i klaszczemy. Oczywiście jak nie możemy klaskać, na przykład nie możemy hałasować, no to nie musimy. Możemy tylko dosięgać rękami pod kolano. Pięknie. Szybciutko, szybciutko. Świetnie. Jeszcze 10 sekund. Świetnie. Ok, kolejne ćwiczenie to będzie przysiad, kolano. Przysiad, drugie kolano. Ok? O, już jest gorąco, wiem, wiem, wiem. Dajemy przysiad, kolano. Przysiad, kolano. Znowu we własnym tempie. Wiem, że dzisiaj jest trochę przysiadów, ale spalimy sporo kalorii. Ten zestaw wyszło mi pali około 135, a więc oczywiście to jest orientacyjnie, ale to jest dobra, dobra wartość kaloryczna. Świetnie. Super. Pięknie. Teraz zrobimy step touch. Już się pomału wyciszamy. I 30 sekund step touch. Ręce znowu wolna amerykanka, jak nam się podoba. Świetnie. Jeszcze trochę. Super. Ok, i teraz będziemy już właśnie się wyciszać. I tylko ten uproszczony pajacyk jeszcze. Noga do boku. Świetnie. Ręce góra, dół. Świetnie, świetnie, świetnie. Jeszcze 10 sekund. Pięknie. Naprawdę świetnie. Teraz tylko trochę pochodzimy. Marsz.
Ręce do góry, wdech i wydech. Wdech i wydech. Możemy trochę pochodzić, jak mamy miejsce w domu, jak nie, to możemy chodzić w miejscu. Pięknie. Przód i tył. Świetnie. Przód i tył. Super. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Teraz zrobimy tutaj rozciągnięcie nóg. Są takie wykroki na bok, ale nie ruszamy stóp, tylko przesuwamy siebie. Pamiętamy znowu, żeby kolano nie wychodziło poza linię palców stóp i tyłek idzie do tyłu właśnie. I tylko z jednej strony na drugą. Świetnie. Znowu staramy się delikatnie rozciągnąć, nie robimy do oporu. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Super. Teraz zrobimy nasze tradycyjne rozciąganie przy ścianie, czyli kolano do klatki piersiowej i tylko przyciągamy pięknie. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Teraz kolano do boku. Pięta do pośladka. Super. I to samo na drugą stronę. Kolano do przodu. Kolano do boku. I pięta do pośladka. Pięknie, naprawdę super Ci poszło. W opisie będzie właśnie link do wyzwania dwutygodniowego. Jeżeli Ci się podobało, daj znać, zostaw komentarz i subskrybuj, jeżeli chcesz widzieć więcej tego typu zestawów. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia, królowa na cały dzień, uśmiech na cały dzień.